To jeszcze <clears throat> nic nie powiedziałem. O, właśnie, wiem co zrobimy. Myślę, jak to wytłumaczyć. <clears throat> Też ciekawa rzecz.
To, że jest zero, to znaczy, że ten główny policjant, który przez całe Prawo i Sprawiedliwość prowadził to śledztwo w sprawie tej pedofilii, że to był on. Tak mi się wydaje, że to był on, że tutaj <clears throat> przez wiele lat był jakiś jeden policjant, który był całym takim głównym mistrzem ceremonii. I on sobie tak chodził, tutaj jeździł razem z nami, sobie tu, tam czy kilku było tych policjantów, nie wiem, podejrzewam, że Komenda Wojewódzka Kielce. Tak mi się wydaje z tego całego zachowania i tego wszystkiego. Cały tłum pomagał i tak dalej. I to było coś takiego, że yy, to widać, że to jest taka wstydliwa yy, teraz rzecz dla nich i yy, to, to jest po prostu ten. Yy, raczej nie ma co liczyć, że to będzie akurat jakiś taki yy, temat. <coughs> Ale nic. Ja po prostu tutaj w ogóle się nie cofnę, jeśli chodzi o wyjaśnienie tego i na zasadzie, że na przykład tam będzie ktoś, przyjdzie, ktoś nie przyjdzie, mnie to nie interesuje w ogóle. Znaczy, no, nie interesuje mnie to na zasadzie takiej, czy będę prowadził, czy to nie wpłynie na sposób prowadzenia przeze mnie live'ów i ten, to, to jest nieistotne. Po prostu wiem, że prędzej czy później istnieje duże prawdopodobieństwo, że po prostu <clears throat> będzie to się coraz bardziej wymykać spod kontroli prawdopodobnie i wiem po prostu, jak działa tłum, nie? <clears throat> Jak było z matką i o co chodzi, że teraz mi wyświetlają, cały czas mi wyświetlają tą panią, że umarła aktorka, zaraz ja pokażę na drugim telefonie, no, bo non stop to wyświetlają. <laughs> I to jest, znaczy to jest, wiem, to jest takie podkręcanie algorytmów. Algorytmy cały czas prowadzą, pomagają w prowadzeniu śledztwa. I to jest takie przesunięcie tej sprawy troszeczkę w szarą strefę. W czasach Prawa i Sprawiedliwości to obcykali. O, jest. Cały czas mi wyświetlają tą panią, nie? On, wiecie dlaczego? Yy, to jest nawiązanie do... Podobna jest do nauczycielki z Sosnowic, z ekonomii. Yy, to jest aktorka chyba z tego, nie wiem, alo, alo, czy coś takiego, że nie żyje, nie? Ale już jestem po prostu masakrowany nią, że <laughs> non stop po prostu wyświetla mi się już pięćset razy, nie? Tak jakby to w ogóle było ten. I już są coraz większe zbliżenia, że ona już się tak patrzy na mnie i że tak, i oni czekają i patrzą się wszyscy, co będzie robił, czy się będzie bał, czy coś tam, nie? Jest y, po prostu jak jest jakaś, y, jakiś, jakaś rzecz, żeby stresować, przestraszyć, czy coś w tym busie, nie? To jest taki pierdolec właśnie tej, tej policji, taka cecha charakterystyczna, jak na przykład y, jak zacząłem pracować, to był pierwszy rok, dwa tysiące siedemnasty, jadę, nie?
I oni tutaj już zamontowali, to wszystko przyglądają się i przejeżdża motor. Przejechał motor i i ja zrobiłem tak, podskoczyłem, nie? I później przez kilkanaście miesięcy non-stop namawiali motor, motocyklistów i oni podjeżdżali, po cichu podjeżdżał i tak widać, że się patrzy i nie? I ja podskoczyłem jeszcze tam kilka razy i dopiero później mój mózg już po prostu został y, tak już zmasakrowany tym, że już po prostu całkowicie zobojętniałem i dopiero jak przestałem reagować, to przestali to w ogóle robić, nie? I ze wszystkim tak jest. Wszystko w ogóle jak jadę, to jest cokolwiek się spojrzę, gdziekolwiek tylko coś i od razu jest ten, nie? Jest cały czas śledztwo, obława i generalnie to dlatego tak jest, ponieważ tu jest no naprawdę, tu jest kilkaset ekip policyjnych, oni sobie wszyscy prowadzą śledztwo równolegle, wszyscy tam. <clears throat> I każdy sobie może coś wymyśleć, każdy sobie może jakąś prowokację zrobić, każdy sobie może ten. I je, jest po prostu, jedni czekają, aż inni odejdą, żeby luka się zrobiła i wchodzą z jakąś akcją, nie? Z jakimś żartem, z jakąś prowokacją, jakimś tym. I teraz na przykład się nataczy, napatoczyła okazja, jakaś tam ekipa, czy nawet kilka ekip, wyczaiło, że ta baba nie żyje, że ona jest podobna i y, zaczęli wyświetlać, ja tutaj siedzę i patrzę, co będę robił, nie? Jak się będę, czy się będę bał, czy ten, że w Cuznowicach była afera, ta nauczycielka. I teraz tak, ja, ja wyjaśnię, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. <clears throat> To ten wątek jest już długo tutaj prowadzony przez tą policję. Jeśli chodzi o to, ta pani jest podobna do mojej babki z Męchadłowa. Babki, mat, matki mojej matki, właśnie która jest też tam chora, jakieś tam problemy ma zdrowotne, która jest w Pińczowie w, w Domu Pomocy Społecznej. I tak, zacznijmy od początku. Ja tak w skrócie powiem. <clears throat> To nie jest tak, że... Bo by, tutaj się pojawiła później, oni zaczęli śledztwo. Dlaczego się boję, dlaczego się zestresowałem i tak dalej. Ja się w Cuznowicach stresowałem na każdych lekcjach, na niektórych nawet bardziej jeszcze trochę, tylko tam akurat nie zwrócili uwagi na to, czy wychowawcy, czy nauczyciele akurat jakoś tam. <clears throat> Ja się stresowałem na ekonomii dlatego, ponieważ chciałem wyjść na takiego cool gościa w ogóle, że siedzi na lekcji, wszystko, nie? A część mózgu płatała mi figla i niszczyła mój wizerunek, niszczyła w ogóle ten. I mi było głupio, że się stresuję. Próbowałem to, stre- to stresowanie powstrzymać. Tyle, nic poza tym. Próbując powstrzymać, jeszcze gorzej było. A na lekcji ekonomii to nawet ja miałem coś takiego, że, że tak siedziałem, tak lubiłem y, tą y, nauczycielkę i taki miała pozytywny, fajny wygląd, tak się nawet złapałem na czymś takim, że się tak patrzę, przyglądam, że ten... Później tak myślałem, że oj, dobrze, może to jakoś trochę takie podejrzane, że czy może jakieś dziwne.
Ja wtedy paliłem marihuanę i w tamtych czasach jeszcze mój po prostu straszne takie problemy mój mózg stwarzał i bardzo mi zależało na tym, żeby też super wypaść i tak dalej. I tam po prostu zaistniały warunki techniczne, że taki był, była taka atmosfera grozy, jakiegoś takiego napięcia, wszystko tak cicho, każdy się bał i tak dalej, nie? I tam zaistniały warunki, że te moje cechy, które próbowałem ukryć, to, że ja się stresuję, boję, że jestem taką, taką mam cechę jakąś taką pizdowatą, to tam wręcz to zostało wyeksponowane i to, i to był problem, nie? Okej, i, i tyle, naprawdę, nic więcej. I na, było na przykład kilka lat temu coś takiego, że y, któryś tutaj właśnie widać było, że któryś z tych mistrzów ceremonii tutaj, co prowadził to śledztwo, przedstawił taką tezę, normalnie mi wyświetlono, nie, że a ty może uprawiałeś seks z matką, czy coś tam, coś tam się odzywałeś, że jest jakiś problem, że w ogóle boisz się, że zestresowałeś na tej, w ogóle takich ludzi, którzy, bo też na różnych kantorach ustawiali gdzieś te osoby i tak dalej, wszędzie. Wszyscy pomagali, żeby wyjaśnić tę sprawę, czemu ja się boję osób podobnych do matki i czemu ja ten, jakiś problem mam. I normalnie przedstawiono, że może ty seks uprawiałeś z nią. I to, to że taką, taką tezę przedstawiono, to jest nic, bo później była asysta kierowców tirów i oni wszyscy zaczęli mi naciskać, yy, zaczęło się jakieś takie właśnie docis- dojeżdżanie, mruganie, czy wyświetlanie na przykład i yy, podobne do matki i ten. I autostrada pomagała, wszyscy pomagali, próbowali mnie, żebym się przyznał. No i do, yy, już kilka razy było coś takiego, że mnie dociskali i faktycznie ja spanikowałem, gdzieś zacząłem się przyznawać, tak jak w Lot na, na kukułczym gniazdem, gdzie oddziałowa prowadziła, tam też w książce jest, że siedzieli takie sesje i żeby się wszyscy przyznali, co przeskrobali w dzieciństwie, czy, czy coś zrobili, byli niegrzeczni. Tutaj też coś takiego zrobiono ze mną i ja się przyznałem kilka razy w życiu już tutaj do różnych jakichś takich szopek, no i teraz wszyscy to ten. Też miano nadzieję, że z matką, że z tym też że będzie podobnie, że ja spanikuję, jak będą mnie przyciskać, nie? Że będą pomagali kierowcy tirów, wszyscy ten. I przez kilka miesięcy to trwało. W końcu w pewnym momencie sobie dali siana, odpuścili. <clears throat> I sprawa, jak widać, nie jest całkiem zamknięta, nie? Że teraz przy okazji śmierci tej, tej pani, tej aktorki, ale zobaczymy jeszcze, odświeżamy. Na pewno się tutaj wyświetli. Zobaczymy, Waldemar Żurek też jest cały czas wyświetlany.
Po prostu teraz jest coś takiego, że algorytmy, oni nic nie muszą nic zrobić. On sobie siedzi, będzie siedział z boku, nie? Chipsy jadł i włączam algorytm i ten algorytm mnie zajeżdża, nie? Cały czas, cały czas. I, i kierowcy tirów jeszcze przy okazji jakieś tam asysty, nie? I czekają, nie? I, yy, i to jest naprawdę już yy, po prostu takie natężenie, nie? Tych różnych jakichś takich zarzutów i tych nie, nie ma jej. Dobra, nie ma jej, ale ja screena zrobiłem, bo wiedziałem, że w pewnym momencie, jeżeli zacznę tutaj mówić i, i, i dyskutować na ten temat, to ona zniknie. I się zabezpieczyłem na to, na, te, na, tę, na tą sytuację. Patricia Routledge. Jest, Patricia Routledge nie żyje, nie? I cały czas, już po prostu kilkadziesiąt godzin je, jest ten. Non stop to jest po prostu temat numer jeden w moim, na moich smartfonach, na tym, nie? W moich wiadomościach, w treściach wszystkich moich, nie? I yy, sztuczna inteligencja zaczyna pomagać prowadzić to śledztwo i próbować wyjaśnić. Mm. Nie, nie uprawiałem seksu z matką. I yy, nie ma aż tak, nie ma po prostu aż takich jakichś tutaj yy, po, yy, podstaw czy jakiś ten, i yy, generalnie to jest tak, że faktycznie się trochę stresuję, jak yy, patrzę, oglądam, dlatego, ponieważ wy, jak prowadzicie to śledztwo, to wywołujecie traumę, yy, wy, wyświetlacie coś na przykład, czy ten, tak na przykład tą babę, nie? I ja jestem atakowany na różne sposoby, tak jakby rażony prądem przy tym. I to powoduje, że po iluś latach ja zaczynam się bać faktycznie. I zaczyna się tworzyć sprawa, że faktycznie zaczynam <gasps> ten, nie? I coraz bardziej reagować i y, algorytmy coraz bardziej zaczynają y, wykrywać, że, że ten, no bo teraz na pewno już tutaj troszeczkę niepokój był wykryty, czy jakiś ten y, lęk, czy strach, dlatego, bo wy produkowaliście to za bardzo agresywnie, po prostu prowadzicie y, tego typu śledztwa i produkujecie też właśnie coraz bardziej bombardując mnie i atakując i całym tym tłumem i wszędzie, w każdym... Ja się boję teraz do ubikacji iść na przykład. Jest tutaj problem, troszeczkę właśnie z załatwianiem się, różne jakieś takie szopki są, oni sobie to jeszcze oglądają, ale to wynika na przykład z tego, że za bardzo mnie straszycie, non stop mnie straszą, wyświetlają, że od dwóch dni, nie, że bateria się słabo ładuje, że jest ten, że oj, tutaj jest teraz zagrożenie, niebezpieczeństwo i to faktycznie działa i kurczę, ja mam problem na przykład, żeby iść do ubikacji, jest ubikacja tam i się zastanawiam już i już ten, jest jakieś takie podjeżdżanie, że tu gdzieś podjechał, to coś, coś tam, wy po prostu ten i zauważyłem, że oni później nie ten, że później się śmieją, że on się boi wyjść, czy coś tak, takie żarty były.
To jest też ciekawe, że te same osoby, które biorą udział tutaj w budowaniu atmosfery zagrożenia i, i tego, później nie zajarzają tego. Chłopie, jak budujesz atmosferę zagrożenia czy coś, no to kurde taki efekt jest, że y, po prostu no taki jest efekt. No tak to działa, nie? Że y, to jest naprawdę skuteczne, jeżeli przez, jadę przez ileś tam w trasie, pracuję, jeżdżę i tak dalej, i non stop jest budowana atmosfera zagrożenia, to prędzej czy później ja zacznę, yy, będę miał problem, żeby pójść się załatwić i tak dalej. Ja teraz widzę, już bardzo mi się chciało już załatwić, miałem problem z tym, już nie poszedłem przez jakiś czas i już będzie, że rak, że te problemy z trawieniem i tak dalej. Też, też tego nie zajarzycie, to tak działa, że jeżeli yy, przetrzyma się czy coś tam, organizm przechodzi w taki tryb yy, powstrzymywania, jakiegoś takiego już po prostu zaburza się to. Yy, to też, kurde, wy jako policjanci, nie? Ja, ja rozumiem, że wy nie, nie jesteście jakimiś psychologami, czy jakimś nie, nie, nie te, w dupie to macie, was to nie interesuje, ale taką ciekawostkę wam powiem, że to tak działa, nie? Że są takie różne wasze własne efekty działania b-, yy, i wy później nie jarzycie tego. W ogóle zauważyłem, że wy nie widzicie. No kurde, to z jednej rzeczy, chociaż z tej rzeczy sobie zdajcie sprawę, nie? Że jeżeli robicie tak, budujecie atmosferę zagrożenia i ten, oblężenia takiego, no to y, y, później są takie różne efekty, nie? I to jest wymuszone przez was, to też chociaż rozumcie, to później nie, nie krytykujcie mnie, tylko generalnie to jest wasza robota, nie? To tutaj, to, to jest, to wy to, wy to zrobiliście, nie ja. Tak naprawdę, nie? <clears throat> Dobra, ja wyłączam. Powiedziałem, co miałem powiedzieć.